Mszą świętą w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny w Przedczu rozpoczęły się powiatowe obchody Święta Strażaków. Koncelebrowane nabożeństwo odprawił proboszcz parafii ksiądz Remigiusz Karolak. Homilię wygłosił powiatowy kapelan strażaków ksiądz Radosław Kobiela.
Tak, jestem dumny, że noszę mundur strażaka. I myślę, że te słowa wyrażam nie tylko we własnym imieniu, ale w imieniu każdego z Was i każdej z Was, druhny i druhowie, funkcjonariuszki i funkcjonariusze, rycerze świętego Floriana. Dlaczego jestem dumny? Bo należę do ludzi, którzy za dewizę swego życia przyjęli słowo: Bogu na chwałę, ludziom na ratunek, na pożytek. Jakże jest to głęboko chrześcijańska myśl. Jak mocno zakorzeniona w nauczaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wszak to On przypomniał, że największe prawo, największe przykazanie, którym winien kierować się człowiek, brzmi: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego.
Po liturgii nastąpił przemarsz pododdziałów i pocztów sztandarowych do amfiteatru przy zamku w Przedczu, gdzie niestety w strugach deszczu odprawiono uroczysty apel z okazji Powiatowego Dnia Strażaka.
Panie komendancie, dowódca uroczystości, kapitan Chodkowski, melduje pododdziały pożarnicze do uroczystego apelu z okazji powiatowych obchodów Dnia Strażaka.
Tradycyjnie podczas uroczystych obchodów Święta Strażaków wręczane są odznaczenia i medale. W tym roku między innymi zostali odznaczeni włodarze z powiatu kolskiego. Odznakę Świętego Floriana za zasługi dla społeczności lokalnej odebrali burmistrz Dąbia druh Tomasz Ludwicki i wójt gminy Kościelec druh Dariusz Ostrowski.
Wręczam panu jakże ważne odznaczenie, odznakę Świętego Floriana za zasługi dla społeczności lokalnej. Panie Dariuszu, panie wójcie, przyznam się, ogromnie dumny, że w naszym powiecie takie odznaczenie otrzymuje.
Ku chwale Ojczyzny. Gratuluję.
Po ceremonii odznaczeń głos zabierali zaproszeni goście.
To uroczystość największej i najstarszej organizacji na terenie naszego powiatu działającej prospołecznie. To 95 jednostek ochotniczych straży pożarnych. To 3300 druhen i druhów funkcjonujących, działających w tych jednostkach. To 39 jednostek posiadających gotowość operacyjną, z czego 16 zrzeszonych w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Szanowni Państwo, to są ci, którzy każdego dnia realizują działania ratowniczo-gaśnicze, czyli tak naprawdę niosą pomoc mieszkańcom naszego powiatu.
Wszystkim za to, że pomimo tak trudnych warunków atmosferycznych przybyliście na dzisiejszą uroczystość powiatowych obchodów Dnia Strażaka. Wasza obecność, Szanowni Państwo, jest dla nas ogromnie ważna, bo jest z jednej strony docenieniem i uhonorowaniem środowiska pożarniczego, a z drugiej strony docenieniem naszej służby, z czego oczywiście jesteśmy bardzo dumni.
Oprawę muzyczną imprezy zapewniła Miejska Orkiestra Dęta z Koła.